Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Jednym z najbardziej znanych samolotów bombowych używanych przez Niemców na początku II wojny światowej pozostaje Dornier Do 17, znany także jako latający ołówek. Samolot ten był początkowo przygotowywany do wykonywania lotów pasażerskich. Maszyna powstawała w okresie, gdy nie można było jeszcze oficjalnie przygotowywać samolotów bojowych dla niemieckiego lotnictwa wojskowego. Zakładano więc, że Dornier Do 17 będzie szybkim samolotem transportowym przystosowanym do przewożenia 6 pasażerów, a także ładunku poczty. W tej postaci samolot Dornier Do 17V1 został oblatany pod koniec 1934 roku i w następnym roku wraz z drugim i trzecim prototypem został przekazany do testów w Lufthansie. Był to generalnie okres, w którym Niemcy finansowali budowę licznych prototypów nowych samolotów w wielu różnych firmach. Potrzeby Lufthansy były znacznie mniejsze, jednakże już wówczas podejmowano starania o utrzymanie jak największej liczby zakładów, które produkowały samoloty, bo te mogły być już za chwilę niezmiernie potrzebne, jeśli wiecie, co mam na myśli. W przypadku testów prowadzonych przez Lufthansę okazało się, że samoloty Dornier Do 17 nie bardzo nadają się do wykonywania podobnych zadań, czyli zadań kurierskich i pasażerskich. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że samolot miał dwumiejscową kabinę załogi i umieszczony za nią przedział pasażerski dla 4 osób. Rozwiązanie to było kompletnie niepraktyczne, w związku z czym prototypy zostały zwrócone do wytwórni Dornier w celu przeprowadzenia poprawek. Już wówczas wydawało się, że historia jednego z najbardziej znanych samolotów bombowych II wojny światowej dobiegnie końca, ale zainteresował się nią jeden z pilotów pracujących dla Lufthansy, oczywiście nią w sensie tą maszyną. Pilot ten miał za zadanie odprowadzić samoloty do wytwórni. Wspomniany lotnik od czasu do czasu kontaktował się także z niemieckim Ministerstwem Lotnictwa. Pilot wypróbował maszynę w locie i uznał, że chociaż samolot nie jest do końca dopracowany, to jednak ma pewien potencjał jako maszyna bombowa. Ministerstwo Lotnictwa zdecydowało się więc na złożenie zamówienia na budowę czwartego prototypu, który otrzymał komorę bombową w dolnej części kadłuba i nowe podwójne usterzenie pionowe. Po nim zbudowano jeszcze 5 podobnych egzemplarzy, z których 3 pierwsze miały nowe oszklenie przedniej i dolnej części dziobu, a ostatnie 3 tylne stanowisko strzeleckie z pojedynczym karabinem maszynowym MG-15 kalibru 7,9 mm.
Odpowiedzialność za obsługę karabinu maszynowego spadła na radiooperatora. KM umieszczony był za kabiną załogi. Na rozpoczęcie produkcji seryjnej trzeba było trochę poczekać. Pierwsza maszyna w wersji seryjnej, noszącej oznaczenie Do 17E1, była produkowana równolegle z kolejną odmianą przeznaczoną do wykonywania zadań dalekiego rozpoznania, której w Niemczech nadano oznaczenie Do 17F1. Już na bardzo wstępnym etapie prac nad komorą bombową można było umieścić tam dodatkowy karabin maszynowy strzelający do dołu. Komora bombowa w odmianie E1 była w stanie pomieścić 750 kg bomb, jednakże ze względu na osiągi samolotu zazwyczaj załogi latały z mniejszym ładunkiem wynoszącym tylko 500 kg. Natomiast w przypadku wersji rozpoznawczej w komorze bombowej zostały umieszczone dwa aparaty fotograficzne. Samoloty powoli wchodziły do niemieckich jednostek bojowych, gdzie cieszyły się z jednej strony dużym zainteresowaniem personelu latającego, a z drugiej strony Niemcy w tym czasie byli bardzo zadowoleni z jeszcze jednego typu noszącego oznaczenie Ju-52-3M, który także był wykorzystywany jako samolot bombowy. W 1936 roku Junkersy zostały wykorzystane do przerzucenia żołnierzy z Afryki Północnej do Hiszpanii. Oczywiście żołnierzy generała Franco. Rok później na niebie Hiszpanii zaczęły pojawiać się pierwsze niemieckie samoloty Dornier Do 17. Szybko okazało się, że samoloty te doskonale radzą sobie w walce. Starsze myśliwce wykorzystywane przez republikanów nie były w stanie dogonić Dornierów Do 17. Początkowo nacjonaliści wykorzystywali samoloty w odmianie F1, ale później dostarczono także podstawową odmianę bombową. Ilość maszyn przekazanych nacjonalistom nie powalała. Było to tylko 20 egzemplarzy, ale także bombowce doskonale poradziły sobie nad Hiszpanią i wkrótce potem również one zaczęły być wykorzystywane na większą skalę przez lotników spod znaku generała Franco. Równolegle z wysłaniem pierwszych samolotów do Hiszpanii, przedstawiciele koncernu Dornier rozpoczęli pracę nad kolejnymi wersjami noszącymi oznaczenie MIP, które miały zostać wykorzystane do zastąpienia odmiany E1 i F1. Planowano przeprowadzić m.in. wymianę silników. Używane do tej pory silniki 12-cylindrowe BMW 6 7,3 o mocy 764 koni mechanicznych zamierzano zastąpić silnikami Daimler-Benz DB600A o mocy 1014 koni mechanicznych, które stanowiły jednostkę napędową wersji prototypowej noszącej oznaczenie Do 17V8. Jednak produkcja nowych silników dla samolotów Dornier postępowała bardzo powoli. Wynikało to po pierwsze z dużego zapotrzebowania na silniki dla samolotów myśliwskich, które korzystały z takiej samej jednostki napędowej. Konieczne okazało się więc poszukanie nowego silnika, który miał być wykorzystywany w samolotach Do 17M.
Ostatecznie wybór wytwórni Dornier padł na silniki gwiazdowe Bramo 323A1 Fafnir o mocy 918 koni mechanicznych. W przypadku odmiany Dornier Do 17P zamierzano zastosować silniki BMW 132N o mocy 881 koni mechanicznych. W tym konkretnym przypadku najważniejsze było zapewnienie odpowiedniego zasięgu nowej konstrukcji. Jednocześnie w przypadku nowych odmian latającego ołówka konieczne okazało się zastosowanie dodatkowego karabinu maszynowego, który mógł być zablokowany równolegle do osi samolotu i wówczas za obsługę karabinu maszynowego odpowiadał pilot. W przypadku, gdy karabin maszynowy był zamontowany swobodnie, jego obsługą mógł zajmować się nawigator lub bombardier. Samoloty w odmianach Do 17M, jak również Do 17P były wielokrotnie wykorzystywane w jednostkach bojowych jeszcze na początku 1940 roku, gdy zaczęto stosować w nich dwa dodatkowe karabiny maszynowe MG-15. Obie wersje miały komorę bombową wydłużoną do tyłu, co pozwoliło na zwiększenie przenoszonego ładunku bomb do 1000 kg. Jednocześnie dodatkowe wyposażenie w postaci pontonu ratunkowego trafiło do wersji noszącej oznaczenie Do 17M łamane na U1. Opracowano także specjalną wersję do lotów w warunkach tropikalnych, która otrzymała oznaczenie Do 17M1 Trop, a także Do 17P1 Trop. Już podczas wojny okazało się, że samoloty Dornier Do 17 budzą duże zainteresowanie także wśród odbiorców zagranicznych. Tutaj na pierwsze miejsce wysunęła się Jugosławia, która chciała zakupić maszyny w wersji Do 17 K1, a także w wersji rozpoznawczej i tutaj były dwie takie odmiany, K2 i K3. Wszystkie odmiany produkowane z myślą o Jugosławii miały być napędzane francuskimi silnikami gwiazdowymi, a ich podstawowe uzbrojenie obronne miały stanowić karabiny maszynowe FN Browning. Pojawiały się także plany zastosowania działek Hispano-Suiza 404 kalibru 20 mm, które miały zostać wykorzystane do obrony samolotu przed nieprzyjacielskimi myśliwcami. Samoloty te nieco różniły się od maszyn stosowanych przez Niemców. Miały długi, przeszklony nos, jak w prototypowych egzemplarzach Dorniera Do 17. Jeszcze przed wybuchem II wojny światowej do Jugosławii zostało dostarczonych co najmniej 20 samolotów zbudowanych w Niemczech, a w 1939 roku rozpoczęto produkcję licencyjną w Jugosławii, gdzie licencja trafiła w ręce państwowych zakładów lotniczych.
Trzeba przyznać, że pomimo problemów z rozpoczęciem produkcji, wszystko szło całkiem nieźle, bo w 1941 roku, gdy Niemcy zdecydowali się zaatakować Jugosławię, ta była w stanie wystawić flotę 70 samolotów Do 17K. Już podczas pierwszych walk toczonych na terenie Jugosławii zniszczonych zostało 26 maszyn, a później straty już tylko rosły. Pomimo tego przed zakończeniem walk na terenie Jugosławii lotnikom spod znaku Białego Krzyża udało się wyewakuować kilka maszyn do Egiptu, gdzie co najmniej dwa samoloty zostały na krótko przekazane brytyjskim Królewskim Siłom Powietrznym do testów. Natomiast znaczna część ex-jugosłowiańskich samolotów, które po kampanii w kwietniu 1941 roku nadawały się jeszcze do wykonywania lotów albo do remontów, a które zostały przejęte przez Niemców, trafiła następnie w ręce lotników, którzy podjęli służbę w siłach powietrznych niepodległego państwa chorwackiego, które stało się jednym z nowych sojuszników Niemiec. Niemcy przekazali Chorwatom także pewną ilość samolotów Dornier Do 17E1. Generalnie samoloty te już podczas pierwszych walk toczonych podczas bitwy o Anglię uznano za maszyny szczególnie wrażliwe na ataki z dołu. Niemieckie załogi zaczęły także wskazywać, że kabina Dorniera Do 17 jest zbyt ciasna. Jednocześnie zakłady Dornier opracowywały kolejne wersje swojego samolotu. Można tutaj wspomnieć chociażby o samolotach Do 17S, czyli szybkim samolocie rozpoznawczym, który jednak nie wyszedł poza stadium prototypu. Równolegle trwały prace nad samolotem, który otrzymał oznaczenie Do 17U, no i była to odmiana przeznaczona do wykrywania celów i naprowadzania na te cele wypraw bombowych. Zbudowano 3 egzemplarze prototypowe i 12 maszyn w wersji U1. Samoloty te różniły się znowu nieco od tej wcześniejszej odmiany. Miały bowiem przebudowany przód kadłuba z powiększoną kabiną mieszczącą pięcioosobową załogę. W przypadku odmiany U załoga składała się z dodatkowego radiooperatora. Jednocześnie lotnicy dysponowali dodatkowym karabinem maszynowym przeznaczonym do obrony na wypadek ataku myśliwców. Odmiany Do 17S i U były napędzane silnikami DB600, ale na tym nie koniec, bo Niemcy pracowali już nad nową odmianą noszącą oznaczenie Do 17Z. Samolot w tej wersji otrzymał nowy przedział załogi, ale za to zachował dotychczasowe silniki Bramo 323A1 Fafnir. Jednakże okazało się, że po zastosowaniu pełnego ładunku bomb samolot ma poważny problem w postaci zbyt słabych silników. Konieczne okazało się rozpoczęcie poszukiwań nowej jednostki napędowej, która nie generowałaby aż takich problemów. Rozwiązaniem miał okazać się silnik Bramo 323P.
Samolot dostał dwie takie jednostki napędowe o mocy 1014 koni mechanicznych każdy. Silnik posiadał także dwubiegową sprężarkę. Później zaczęto pracę nad odmianą Do 17 Z3. Wersja ta była stworzona z myślą o wykonywaniu zadań bombowych i rozpoznawczych. We włazie wejściowym można było umieścić aparat fotograficzny, który nie przeszkadzał w normalnym bombardowaniu. Opracowano także wersję szkolną noszącą oznaczenie Do 17 Z4, która była dwusterem przeznaczonym do nauki pilotażu i sprawdzania młodych pilotów. Natomiast odmiana Do 17 Z5 była maszyną rozpoznawczą dalekiego zasięgu przeznaczoną do prowadzenia rozpoznania nad akwenami morskimi. Posiadała także dodatkowe zbiorniki paliwa i wyposażenie ratownicze. W chwili wybuchu wojny Niemcy posiadali niezbyt liczną, ale za to w teorii nowoczesną flotę samolotów bombowych Do 17, złożoną z 370 samolotów, z tego większość stanowiły samoloty w wersjach Z1 i Z2. Podobnie wyglądała sytuacja w jednostkach lotnictwa rozpoznawczego, gdzie również na dużą skalę eksploatowano samoloty Do 17. Niektóre jednostki sztukasów walczące w Polsce miały przydzielone pojedyncze samoloty Do 17, które były wykorzystywane tam jako maszyny przeznaczone do rozpoznania. W sumie największymi sukcesami mogły poszczycić się załogi latające na latających ołówkach właśnie podczas walk w Polsce, Norwegii i Francji. Podczas bitwy o Anglię nie było już tak wesoło, ale zdaniem niemieckich pilotów Do 17 mógł uciec większości angielskich samolotów myśliwskich, wchodząc w płytkie nurkowanie. Pomimo tego Niemcy ponieśli znaczne straty w samolotach Do 17. Później bombowce te były wykorzystywane na większą skalę podczas walk w Jugosławii i podczas uderzenia na Związek Radziecki. Na froncie wschodnim Do 17 początkowo były wykorzystywane przez trzy większe jednostki latające na tych maszynach, ale później na froncie pojawiły się także samoloty Dornier 17 wykorzystywane przez jednostkę chorwacką. Począwszy od grudnia 1942 roku jednostka chorwacka została skierowana do zwalczania partyzantów i wówczas tych Dornierów zaczęło być na froncie trochę mniej, ale w 1942 roku 15 bombowców Do 17 Z2 trafiło w ręce Finów. I tutaj pojawia się jeden z kilku wątków polskich w historii bombowca Do 17. Pierwszy z nich to historia polskiego pilota walczącego po stronie Chorwacji, a w zasadzie nie tyle polskiego, ile z pochodzenia Polaka. Jakiś czas temu już o tym wspominałem na kanale. No a drugi ten polski wątek w historii samolotu Dornier Do 17. Oczywiście nie wspominamy tutaj o zestrzeleniach samolotów Do 17 dokonanych przez polskich pilotów. No to jest wizerunek żubra, który malowany był na kadłubach fińskich samolotów Dornier Do 17. Skąd ten żubr? Otóż fińscy piloci musieli odebrać samoloty przeznaczone dla ich sił powietrznych na lotnisku Okęcie, które jak powszechnie wiadomo znajduje się na terenie Warszawy. Warszawa w 1942 roku była okupowana przez Niemców, no i w tym czasie dochodziło do licznych aktów sabotażu, więc samoloty przeznaczone dla Finów stały i czekały na remont silników, który się przedłużał, ponieważ podziemie dokonywało tutaj różnych mniej lub bardziej celowych uszkodzeń tych silników. W tym czasie lotnicy z Finlandii znajdowali się na terenie okupowanej Warszawy, gdzie zajmowali się głównie radosnym spędzaniem czasu, a jak radosne spędzanie czasu to zaglądanie do kieliszka. A w kieliszkach, które opróżniali Finowie, była tak zwana żubrówka. Co to jest żubrówka? Myślę, nie trzeba nikomu specjalnie tłumaczyć. To jest taka wódka. No i ponieważ bardzo im ta wódka smakowała, no to żubr pojawił się na burtach samolotów, które zostały przez nich później przeprowadzone do Finlandii i wizerunek żubra do dnia dzisiejszego, jeśli nic mi nie umknęło, jest przez fińskich lotników wykorzystywany. Tak czy inaczej, samoloty Do 17 były wykorzystywane przez Finów aż do 1944 roku. Na koniec naszego dzisiejszego spotkania powinienem opowiedzieć jeszcze o wersji Do 17 Z6 Kautz i Kautz 2, ale ta opowieść prowadzi wprost do historii samolotu Dornier Do 215 i jego wersji rozwojowych, więc o tym pogadamy sobie już innym razem. Natomiast teraz w naszym spotkaniu garść danych, przy czym mówię z góry, wszystko będzie się różniło w zależności od wersji, odmiany, więc podaję tutaj dane dla wersji Z2. Załoga czterech ludzi, znaczy, pardon, czterech Niemców, faszystów, taki żarcik. Długość 15,8 metra, rozpiętość 18 metrów, wysokość 4,56 metra, masa własna 5210 kg, maksymalna masa startowa 8963 kg. Prędkość maksymalna na poziomie morza 350 km na godzinę, na pułapie 5000 metrów było to już jednak 410 km na godzinę. Prędkość przelotowa samolotu Do 17 generalnie 300 km na godzinę, pułap 8200 metrów, zasięg 660 km bez dodatkowych zbiorników. Uzbrojenie obronne będzie tutaj podawane zazwyczaj jako 6 karabinów maszynowych, natomiast ładunek bojowy 1000 kg bomb. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy i Patronite'a, do którego link znajduje się w opisie filmu. Poza YouTube'em znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a ja chciałbym jeszcze serdecznie podziękować i pozdrowić wszystkich patronów i widzów wspierających: Grabka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa, Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trousersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.